To też słaba.
Taki shit.
Normalnie jak na 15 level. Czy tam 13 chyba. Ta misja jest 13? 11 nawet. Wow. Solo! No, to jest sznur.
Czekajcie, zostawcie go. Ale tego już nie zostawicie.
Okej.
Albo jednak wiecie co, pomóżcie, bo ja go sam nie pokonam jednak. Dzięki.
Gin. Gin, gin, gin. Bardzo dobrze. Bardzo grzeczne. No mat.
Oto.
Gdzie ty? Łoszczy. Stój, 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 stój.
Manaick is dying.
Jakie dying? Kto? Gdzie? Widziałeś? Nie widziałeś. To nie dying.
Manaick się zmęczył, musiał się
No właśnie. Stanął, usiadłem na jednym kolanie.
Jest... O, snajperka i to całkiem niezła. 1100 600 obrażeń.
Pokaż, pokaż.
Snajperka.
Wow, 1000.
Snajperka. 1160 obrażeń snajperka.
Snajperka?
No nie, wyrzutnia, dobra, nieważne.
No.
Jeśli to ci snajperka, to ja...
Snajperka.
Dobra, nieważne.
Słuchaj, to ja rzucam w nich pestkami od dyni. Takie wybuchy robią. Jak się dobrze uda, to będę miał naprowadzającą się, samą naprowadzającą pestkę od dyni.
Ale kto to nas
Jeżeli to jest snajperka.
Dobra, nieważne.
<laughs> Złap pociąg.
Co ty?
Ale jest słaba.
Idź po tych murach, idź po tych...
No jak na snajperka jest bardzo słaba.
Dobra.
The fuck?
<laughs>
Dlaczego zginąłem?
Ja nie wiem, ja byłem od tego 2 metry odsunięty.
Pociąg?
Ale ja szedłem jakiś metr od torów.
No kurde, chyba nie zdążyłem. Gin.
Ale mnie wkurzają te małe takie gówienka.
Nie, one to są spokojne, one to tam nic nie robią.
No kur...
Nie no.
Co, znowu?
Zresztą
<laughs>
Nie no.
może nic nie robią, ale wkurzające trochę są.
Naprawdę no. Zeskoczyłem z tych torów i tak zginąłem.
No widzisz?
On w powietrzu zginął.
Okej. W dół, w dół.
W down idziemy, w down.
Bogni.
Jednego badonka dunka mam.
No fuck, co mnie za... Aha. Jakiś niedobitek, który jeszcze ucieka w dodatku.
O, kto tam strzela?
Uuu, Goliat.
Czekaj. Okej.
Au, dostałem. Po co? Ja nie chcę. Wsio. To tu mi strzela. Widziałem cię, widziałem cię.
Czarny.
Ej, ja bym wolał, żeby te takie latające maszyny się nazywały Blizzard, nie Bazar.
Co na to wtedy by powiedział Blizzard?
A to mi się lepiej kojarzy.
Prawa autorskie, zablokować im grę.
Bo ja jestem konsumentem tej gry, a nie twórcą.
A ja jestem konsumentem gry, którą tworzył Blizzard.
Okej.
A ja jestem konsumentem piwa. Wasze zdrowie.
Znalazłem ten. Zabiłem mobka i wypada z niego misja poboczna.
Dzięki.
Przyjąć?
Tak, przyjmij, przyjmij. A, już chyba wiem, która to jest misja. To jest ta misja... Dobra, nieważne, nie będziemy zdradzać. Wiem chyba, która to jest misja, ale najpierw musimy Badonka Donka zdobyć jeszcze jednego.
Jaki ładny pan.
No to zmień
Jaki
Dzięki!
misję zaraz, jak
ładny
Kto mnie tu
skończy gra.
pan.
załatwił wybuchem?
Badanka badonk.
No, co za świnie z was. O.
Dobra, czekaj. Załatwisz go?
Spoko, spoko, spoko. Ja nie trafię.
Au.
Ja? Może i bym nie trafił, ale trafiłem.
On mnie zgwałciło.
Okej.
Może przemienicie misję na tą taką główną, żeby szukać badanka badonków.
Ale ja wiem, gdzie to tu jest.
Jakoś tak.
Ja wiem. O, kurde. O, no dzięki.
Ha! Skoczyłem na Buzzarda.
Po co?
To po co?
Po co skoczyłeś na Buzzarda?
No żeby go zabić. <laughs> Oj, i nie mam go teraz.
Wstawaj, rusz tyłek. Nie ma takiego obijania się. A ty, grubasku, do góry. I lobotomię. Ale on ma roba. Jezu. To było straszne. Badonka Donka. Bierzemy badonka Donka. Mamy badonka Donka.
Prank, rank?
Dobra. To idziemy do Stasza. A potem do niej wrócimy, co? Co wy na to?
Spoko.
Oko, oko, euro, koko, koko, euro, spoko.
Jedziemy.
Do Stasia jedziemy.
Do Stasia?
Do Stasia. Kiedyś była taka piosenka.
Do Stasia po piwo.
Do Stasia na imieninach.
A nie u cioci?
Do Stasia na imienia?
A nie było takiej piosenki?
Do Stasia, u cioci nawet, ale do Stasia.
Nie.
Nie, czekaj.
Nie było.
Nie, bo to była ciocia...
Czarno-biała, gdzie ty w ogóle pobiegłeś? Tak jakiś konkretny cel?
Nie, bo to była ciocia... Nie, tak do Stasia pobiegłem.
Aha, no okej.
Nie, bo odjeżdżałem, bo była ciocia Stasia w klanie. To dlatego.
No, otwieraj skrzynkę, Manaick.
Spoko.
Wszystko twoje.
Ale to następną dopiero.
To zawsze była moja ulubiona bohaterka.
Jaka fajna bomba.
Ciocia Stasia.
Ja tam lubię Maćka z klanu, albo Rysia. Rysio był najlepszy, Rysio z klanu. A niestety nie żyje.
Ja to nie wiem, gubię. Kto żyje, kto nie żyje.
Nie, ja nie oglądam, ale jak miałem ze 4 czy 5 lat, to zawsze lubiłem ciocię Stasię. Bo klan już w sumie ma 15 lat. Jakby nie patrzeć.
Tak samo jak Moda na sukces.
O!
Moda na sukces ma więcej lat.
No, moda na sukces.
Nie.
Dużo więcej lat.
17 rok.
Nie. Dużo więcej lat.
Do 20 ma, myślę. Nie?
Shotgun i karabin. Shotgun i karabin. Oba totalnie z tyłka. Co jest droższe?
Czekaj, zaraz, zresztą
No.
To jest droższe.
zaraz ci powiem, ile ma moda na sukces lat.
Graj!
Gram!
Idziemy oddać batonka domki.
Idziemy.
Ty mi tu będzie, że od modzie na sukces ile ma lat.
<laughs>
Ale ma dużo odcinków. 5000 chyba 700 czy 800.
Idziemy oddać batonka domki, czy chcecie staka otworzyć? A nie, później. Lepiej przy okazji się go otworzy. Tak, side running jest bardzo ciekawą rzeczą. W ogóle nie mam pojęcia, po co tam biegnę. Tak trochę.
Pewnie za tobą.
No wiem, to już się przyzwyczaiłem, że tak nie zwracacie uwagi, co ja robię i biegniecie za mną. Spoko. Kiedyś to muszę wykorzystać. Takie lemingi.
Tak.
Już sobie wyobrażam tą scenę. Biegnę do lawy, oni biegają za mną. Hej, giniemy! Biegnę dalej. Hej, giniemy! Zginęliśmy, dlaczego? Nie wiem.
Jak będziemy robić misję, zabij się albo nie.
O, tak. Spoilerze.
Ale... Powiedziałem tylko nazwę misji.
Albo nie. Hej, wstawaj. Pobudka.
Awesome! Just a seco. This gon' be.
Czy macie wrażenie, że ona jest przykładem, dlaczego dzieci nie powinny pić kawy?
Nah, man, no new jobs for yous. I got nothing for you.
Chyba teraz musimy wyjść. Nie, czy... Tak, chyba teraz musimy wyjść.
Ona ma piękne misie.
No, wyjdź, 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 wyjdź. Raus, raus.
Right out of my workshop, man.
I poglądam sobie. Tak, w międzyczasie.
Kurde, tak szybko się zamyka, że nie da się tam wejść.
Evil bastard, they killed my parents.
Here is my handle, here is my butt.
Here's my handle, here's my butt.
Put a little bomb in a hot ass damsel, blow stuff up and make people die.
Tak, te piosenki, które dzieci tworzą.
Squishy, squishy. Oh, Damn, you looking good, lady.
Manaiku, powiem ci, że moda na sukces 85 rok.
No, mówiłem ci, że trochę więcej jak 17 lat. 27.
Take 'em. Take 'em, take 'em, take 'em, take 'em. Just put my damsels near the choo-choo track.
Dobra. Idziemy złapać pociąg.
Nie da się tam wejść, ale jaja.
To tyle co ma Rojo.
A ona ma misję poboczną jeszcze.
No to weź ją złap, tylko...
Podałem sukces jest taka jak Rojo. Też ma chyba 27 albo 28, już nie wiem.
Aha. Ale to misję i tak zrobimy. Zrobimy czy nie zrobimy? Który level? 13 tylko.
A local aristocrat
O, no musi skończyć gadać, no ale...
I believe his mother has forbidden him from speaking with
Rusz się. Gdzie wyjdziecie? Wiecie, gdzie ta misja idzie.
her to release him into my custody.
Ogarnąć się, nie ogary. Teraz dla odmiany macie biec za mną.
A czarno-białe nie biegnie.
Na co idzie?
Czarno-biały. Wiesz, wszyscy zaczęli biec za czarno-białym.
No i widzicie, jak na tym skończyliście?
<laughs>
Za mną jak biegniecie, przynajmniej jest śmiesznie, a tak to?
O, skończyłem granie.
Dobra, najpierw musimy wyczyścić wszystkich tutaj.
Mhm.
A nie, jeszcze nie, zaraz skończę.
O!
Jaki ładny stosik.
Nożcie.
O! One Armed Bandit.
Gin.
<laughs> Kurde.
<laughs> Mam takiego w domu.
No, jednoręki bandyta. Mm.
Ale najlepsze jest, że gościu miał jedną rękę, nie?
No tak, no.
<laughs>
A ty myślałeś, że dlaczego się nazywał One Armed?
Ale szczęśliwy automat.
Znaczy, bo to jest takie...
Tak?
Chodzi o 2T. Bo o automat i o to, że ma jedną rękę, nie? Jest bandytą.
Tak?
No. Co grasz na tym automacie?
Tak?
Czemu na nim zawsze te trzy mordy wypadają?
Nie są trzyma.
Nie zawsze.
Zawsze.
Nie zawsze.
Zawsze, mi zawsze.
Nie zawsze.
4 razy.
To sobie zobacz.
Tak, w tym momencie... Ja grałem na tym automacie nieraz. Jeżeli ktokolwiek z was ma wrażenie, że już mi się zdarzyło grać w tych planszach i widzieć lokacje, wiedzieć, gdzie są skrzynki, tak! To wam się tylko zdaje. Pierwszy raz tu jestem. Na przykład biegnąc tutaj, w ogóle nie wiem, żeby ominąć drabinę i otworzyć te drzwi. Bazuka! Walić.
Ona będzie ciekawa, zaraz idę ją sprawdzić.
Palić.
Odpalamy badonka donki?
Ja mam lepszą, mam 1600 obrażeń, a ta zadaje 1130. Ale ammo się zawsze przyda.
To ja sobie ją wezmę.
Just poke their bellies when you want me to set the explosives off. I gotta do it remotely.
Dobra. Tak. I teraz liczenie. Trudna sztuka liczenia.
Son?
Jakie piękne króliczki.
Counting down. 10.
Nine! Nie wyszło jej.
I got bored.
Tak, znudziła się.
<laughs> Burn all the babies!
<laughs> Burn, baby, burn.
Jak idealnie stanął.
Tak, podniecił się. Pedofil jeden.
Ty już od razu zboczone skojarzenia.
Taka mała
The train, or you'll go insane.
dziewczynka go podnieciła.
What? That's a rap song I wrote.
<laughs> To jest miazga ta postać.
Ładny stosik.
Pile the bodies, pile the bodies. Throwing, slewing, nie. O, jakiś klas model do asasyna. Gunzerker, Commando, Mechmancer, Assassin. No super! Dla mnie nic, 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 zero, nic, zero. Walić was. Tak, tam na górę można skoczyć na tą górkę, ale nie ma to sensu żadnego, więc idziemy dalej. Swoją drogą, jeżeli straciliście wątek, czego szukamy, czego szukamy, dostaliśmy cynk, że w tym pociągu, który właśnie wysadziliśmy, jest Vault Key.
Oby...
Dlatego też próbujemy go zdobyć, odbić w sposób niecny i podstępny.
Co ten granat robi?
Szuka przeciwnika. A że nie znalazł, to cię zaraz zabije.
Rzuciłem go prosto w robota i go minął i dalej poleciał.
Ale ja go zabiłem, robota, w tym momencie.
Bullshit.
Nie bullshit, tylko firepower!
No żeż kur...
<laughs> Znowu?
Tak.
<laughs> Cool story, bro.
Ładne granaty.
Ja pierdzielę, zaraz wracam.
No ładnie. A się wnerwił na te granaty.
Aha!
Co? Aha. O, latające cholerstwa.
Nie, haha, śmiałem, bo rękę odwaliłem robotowi.
Dopiero?
Ja się nie strzelałem jakoś w ręki.
Można rękę, można nogę. Czarno-biały. Uważaj przeciwnicy.
Oj, dzięki.
Gin. Gin. Ale przeładowanie.
Teraz to ja ginę.
Nie no, Blubów ci chyba przeszkadza w tym.
No już, dzięki.
No.
No bo tu wybuchł taki ten jakiś wybuchający, nie odetchnął od
What the...
Wow!
niego.
Spadaj! Od! Chcemy tarczę.
I... O, jakiś głupi granat mam, który lata jak debil.
Naprowadzający.
Głupi.
Eridium!
Tego on naprowadzający i rozdupca się na trzy części.
Co można kupić za Eridium?
Ulepszenia, czyli więcej miejsc w ekwipunku, więcej amunicji w broni.
Poszerzenia.
Tak?
Więcej miejsc w banku.
No i tyle. No.
Gdzie możesz to kupić?
Już jestem, sorry.
Na czarnym rynku.
W sanktuarium na czarnym rynku. Jezu, ile ty grasz już w tą grę? Że się pytasz o takie rzeczy.
No, ze 3 tygodnie, ale właściwie to nie mam czasu.
Gościu, to ja w tą grę nie gram oprócz nagrywania. A ty grasz oprócz tego i...
Nie, bo...
Nie wiesz, no...
Chodź no. Nabiliśmy ci trochę doświadczenia. Tacy jesteśmy litościwi, a co? Najgorsze, że ja tego skurczybyka nie będę mógł raczej podnieść.
Mogliśmy ci nie dać.
Tak. Trochę zdradziłem.
To ciekawe, co będzie robił skill jemu.
Nie wiem, nic pewnie. No.
To lipa.
Jaka ładna głowa.
No ale ja tych największych nie mogę podnieść.
A powinien coś innego ten skill w takim razie robić.
No, byłoby fajnie, gdyby coś innego robił.
Ja, ale to jest słabe, jak się nie gra na plusie. <laughs>
No nie? O kurde, ty, on już tak z życia stracił?
No.
No dobra, przynajmniej tego mogę podnieść.
On już był w powietrzu.
Ale utrzymałem go w powietrzu.
Coś nam za szybko idzie.
Level up!
No. Bitch, please.
Level up! Widzieliście przeciwnika? Ja nie. Oh yeah.
Ale gdzie był? Rydum!
Dobra, przydzielę sobie punkt.
Tak. Level up.
To wszyscy mieli level upa?
Nie, co druga osoba. Jezu, co ja tam mam?
Kurczę, dlaczego ja to mam zaznaczone? Dobra, nieważne.
Manaicku, weź tam to gówno.
Jak?
Manaicku.
Że jak?
Manalicku. E, M, A.
Manaicku.
Że z kim?
Manalicku.
Manaicku. Manaicku.
Słabe. Słabe. Skina zarąbał. A to świnia.
<laughs> A?
Egoista jeden. A mówił, że ma wszystkie skiny otworzone. Otwarte.
Nie.
Dobra, pozbierajmy tutaj tego główienka jakieś są.
Super.
Wszystkie skiny ja mam tylko z automatów.
N. Hannet Somejak.
Tak. Handsome Jack.
<laughs> Ręka trochę, Jacek.
Tak, Handsome Jack.
To co, już wszystko pozbieraliście?
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Aż będę się bał tego...
To.
Aż z ciekawością i ze strachem zobaczę, jak wygląda twoja mina, jak mówiłeś nie.
Nie.
<laughs>
Nie. Z kim? Haha. Ale chyba go mam.
Będzie trzeba zrobić jakiegoś miksa twoich tekstów.
Tak. O kurde, ten mam. Jak ktoś chce, tu leży skin. Że też akurat ten, który znalazłem, musiałem mieć.
Do sanktuarium lecimy, co?
Aui.
Ja wol.
A pum ba bam bui. A wimp whip, whip, whip.
Sznur, wyjdź menu.
Już, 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 już. Okej.
No.
To oni menu travelują. No my sobie tutaj upłyniemy. Nie za dużo, co prawda, ale nie można mieć wszystkiego. Znaczy można, ale to by było nudne.
To tak jak przechodzić tą samą wersję Borderlands podstawową, mijając 50 level.
No mniej więcej. Jedziemy. Tutaj jakąś misję dostaliśmy.
Ja idę z...
No tylko ta misja, na górze ta misja.
No ty sobie misję rób, a ja sobie pokupuję. <laughs>
Manaick, a ty masz tam...
A wy.
Ty masz tam wybór, jak zaczynasz, jak masz, kończysz podstawkę?
Got something new for you.
To znaczy przy każdym wyborze postaci można wybrać, czy grać podstawkę, czy plus.
Mhm.
A gang of lowlifes is out prospecting for iridium in the Tundra Express. Want you to find out why they're mining the stuff.
Dobra. Czyszemy.
Want 'em dead. Order doesn't matter.
Ja też sobie może kupię ammo.
Czarno-biały, chodź tu. Chodź na chwilę do mnie.
Snajperka jakaś.
No, come on.
Pokażę ci czarny rynek.
Dobra, pokaż.
<laughs>
Nie, ale wiem, gdzie to jest.
Pamiętajcie, dzieci, kupowanie nielegalnych produktów jest nielegalne.
Ta.
I gdzie tu można sobie kupić miejsce w ekwipunku?
Po prawej stronie na maksa.
Masz po prawej stronie ja...
Po prawej stronie. Backpack upgrade, rozumiesz? Upgrade, backpack.
Upgradę.
Upgrade! Rozumiesz? Upgrade!
Upgradę.
Upgrade!
<laughs>
Upgrade!
Ale mam miejsca wolnego, hehe.
Radę.
Czaisz bazę upgrade.
Ale jesteś śmieszny.
Upgrade.
A ty nie upgradujesz?
Upgradowałem.
Cały czas wygrywam coś. Co to jest z tym?
Ale sobie kupiłem. Ho, ho.
Idę oddać misję. Idę oddać misję.
Powiększyłem sobie ammo do bazuki.
Teraz, tak, teraz będzie miał takie duże ammo. W każdego przeciwnika trafisz.
Ja zawsze miałem... Manaick, ja zawsze miałem duże ammo.
<laughs> To dlaczego tak
Rzuć coś w NPC-cie.
Właściwie nie liczy się ammo, tylko liczy się
pudłowałeś? Mhm.
bazuka.
Raczej to, jak ją używasz. Ale spoko.
Co tutaj wypada?
Zdajemy misję.
Uuu, jaką 2700 obrażeń. Dziki orgazm.
Chodźcie wszyscy do mnie.
Czekaj, bo taki dziki orgazm.
No cieszę się, cieszę się, ale to możesz potem na jakiś inny tryb wrzucić. Chociaż to będą ścigali.
2000. O, kaska?
Chapter 9.
Gramy dalej. Życie to je gra.
Ej, ludzie! Umówiliśmy się, że gramy poza kamerą.
Dobrze, już idę.
Życie, życie jest nowelą.
Tu masz misję poboczną w ogóle do przyjęcia.
Ale nie widziałem jej. To przyjmij.
1700.
I chodźcie do mnie.
Dobra.
Dobra, idziemy. Gdzie ty tu jesteś? A, widzę cię, okej, już idę. Już biegnę.
Biegnijcie do mnie, bo zaraz widzowie zaczną żygać.
Dobra. Dlaczego mieliby zacząć żygać?
Już wam się robi niedobrze?
A, mam pomysł. Wrzucisz w opis linka statistika, którego podeślę i wtedy mogą sobie włączyć to przy tym fragmencie.
Nie, nie będą musieli nic włączać.
Nie?
Wierz mi.
A szybszy efekt będzie.
Nie będzie. Jesteście już?
No tak, no dobiegam.
Brawo.
Dochodzę.
Dobiegasz. Mówiłem, że nie liczy się jaka bazuka, tylko jak się jej używa.